Witamy spod skoczni Bergisel w Innsbrucku, która dwukrotnie gościła uczestników zimowych Igrzysk Olimpijskich, a w tym roku po raz siedemdziesiąty trzeci jest gospodarzem turnieju czterech skoczni. A już za chwilę pokażemy Państwu, jak my tu naprawdę pracujemy. Damian Michałowski i Sebastian Szczęsny, którzy po raz kolejny spędzają ze sobą nie tylko turniej czterech skoczni, ale także nowy rok. Panowie, czy wy się lubicie tak naprawdę?
W życiu, daj spokój, spójrz na niego, czy jego w ogóle da się lubić?
Ja nie, nie będę komentował tych zaczepek, absolutnie nie. Spędzamy tyle czasu za sobą, że musimy czasami się lubić bardzo, a czasami potrafimy się pokłócić.
Najważniejsze to jest w tym, że zaczynamy się rozumieć bez słów. I to jest ważne.
Co jest dla was najtrudniejsze, jeżeli chodzi o pracę eksperta w studiu skoków?
Dla mnie to zdecydowanie te poranki, które nie są zaplanowane i nagle okazuje się, że trzeba rano wstawać, a miałam zaplanowane spać do dziesiątej.
A dla mnie, że mnie nazywasz ekspertem, bo się ekspertem nie czułem, nie czuję i nie będę czuł.
Ulubione miejsce Kacpra Merka na skoczni, czyli Mixzona. Drogi Kacprze, z którym ze skoczków najlepiej tobie się rozmawia i dlaczego?
O kurczę, nie spodziewałem się tego pytania. Nie mam jednego ulubionego. Oni są po prostu fajnymi gośćmi, więc z większością przyjemnie jest zamienić parę zdań po konkursie.
Tak właśnie prezentuje się strefa wywiadów, a to jest specjalny monitorek, na którym to mamy podgląd do tego, co się aktualnie dzieje na skoczni, kto prowadzi, ile skoczył, czy jaki wieje wiatr. A jutro przed nami ostatni rozdział siedemdziesiątej trzeciej edycji turnieju czterech skoczni. Kto wygra? Proszę być z Eurosportem, proszę być z T V N-em już tradycyjnie w Święto Trzech Króli. Zapraszamy!